Siemaneczko kochani, witam serdecznie w ten poranek. Za 10 siódma rano ja już jestem po pracy, a moje pingwinki zdobyły po raz drugi z rzędu Cholera, zapędziłem się. Puchar Stanleya. A piąty oczywiście w historii. Żeby było jasne, znowu na wyjeździe. A szkoda. Ależ to była emocjonująca noc. Ja tutaj jestem przy swoim stanowisku, przyszedłem dopiero co z pracy, tu sobie na iPadzie oglądam powtórki. Właśnie chłopaki tu podnoszą Puchar Stanleya. O, właśnie Bonino podnosi. Cieszy się chłopak. Niezmiernie również ja się cieszę i mam z tego tytułu mały konkursik dla Was. Słuchajcie, tu są dwa pudła. To jest mój prezent urodzinowy, dla mnie znaczy, od mojej żony. I teraz konkursik polega na tym, że musicie zgadnąć, co w tych dwóch pudłach jest. No to dokładnie pewnie nie zgadniecie, obstawiam. Natomiast najbliższa prawdy odpowiedź, oczywiście wybierzemy ja wraz z moją żoną najbliższą prawdy, zostanie nagrodzona PlayStation Plus na cały rok. Zostanie to ogłoszone podczas live'u mojego urodzinowego, który odbędzie się w piątek, sobotę, tam gdzieś jakiś przełom, nie wiadomo ile to będzie trwało w ogóle wszystko, czy będzie 24 godziny, czy krócej, czy dłużej, to zobaczymy jeszcze. Natomiast w tych dwóch pudłach znajduje się podobno komplet jakiś. To w ogóle to jest jakiś komplet cały, zestaw, o może tak, nie komplet, tylko jakiś zestaw. Więc to tylko wie moja żona jakby co, nikt więcej. Jeżeli ktoś napisze taką odpowiedź idealną, dokładną, to będę wiedział, że to od mojej żony wie, ale to najwyżej mógłby, nie wiem, wiedzieć Filip albo Patio może ewentualnie, więc wątpię, żeby i oni nawet wiedzieli, bo by pewnie dali jakiegoś cynka. Więc to jest prezent urodzinowy od mojej żony. A co jest w środku? Nie wie nikt. Więc liczę na Was. Piszcie komentarze. Możecie pisać ile chcecie komentarzy, zgadywać ile chcecie razy. Jak tak wcześniej wspominałem, najbliższa prawdy odpowiedź zostanie nagrodzona podczas mojego live'u urodzinowego 365 dni PlayStation Plus. Chyba na tyle, kochani. Let's go, Pens! No, jeszcze raz. Rzut na meczyk. O, proszę bardzo. Ależ tu chłopaki grali. No to poprzedni mecz akurat jest, gdzie wygrali 6-0. Trzymajcie się. Hejka!